Boskie łapy. Psioki. Psioki. To się nazywa pies. Nazywasz się pies?
Cześć, cześć.
Cześć.
To jest Anna Kapczyńska, a ja jestem Emilia Teofila z Fabryki Dygresji i dzisiaj mam dla Was wakacyjny odcinek prosto z Poznania. Siedzimy sobie pod operą, przed fontanną albo za fontanną i porozmawiamy o najnowszej książki Ani pod tytułem
Przedsionek szczęścia.
Pierścionek szczęścia. Kiedy się ukazała Twoja druga już powieść, Aniu?
dwudziestego drugiego czerwca, czyli całkiem zupełnie niedawno, bo dzisiaj mamy pierwszego lipca, nie? Czyli no jakby osiem dni, dobrze liczę.
Mhm, mhm. Tak, tak. Tak, czyli świeżo po premierze jest.
Świeżo po premierze oczywiście, jeszcze nie zdążyłam ochłonąć, że wiesz, tej radości, szczęścia, że ona w ogóle powstała, więc ciągle się cieszę oczywiście. Dotykam, cieszę się.
Pokaż może, czego dotykasz.
A właśnie trzeba tak, czego dotykam, prawie do wody wpadła z tego, z tej radości. Tak, książka tak się prezentuje, typowo wakacyjnie, letnio, miętowo, pogodnie. No, co więcej.
No co więcej, to, że to y, tak naprawdę jest drugi tom przygód głównej bohaterki o fantastycznym, lekko szalonym imieniu Henia. Y, czy akcja się dzieje dużo później niż pierwsza część pod tytułem Zwierzone?
Nie, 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 ona się dzieje chwilę później, ale nie tak zupełnie, tam mijają, teraz mnie w ogóle zaskoczyłaś tym pytaniem, bo oczywiście tradycyjnie jestem nieprzygotowana.
Mhm. Przepraszam, no.
Yy, dziękuję.
W tym cały twój urok.
Natomiast yy, dwa lata tam mijają chyba, żeby cię nie skłamać, yy, jakoś tak.
No.
Bardzo, nie jest to tam na pewno dziesięć lat, nie jest to dwa miesiące. Coś tam się zdążyło u niej pozmieniać, coś tam sobie poukładało, ale nie jest to tak, że wiesz, jakieś tam dekady na przykład, nie?
Mhm.
To tam jakieś, yy, to ciągłość na pewno.
Mhm. W pierwszej części Henia była taką osobą dosyć pogubioną, troszeczkę chaotyczną, która w zasadzie mimo tego, że była dorosła, to dopiero tę dorosłość tak poznawała, oswajała się z tym, że może sama i że może sama z końcowym efektem bardzo pomyślnym coś załatwić. W miłości była trochę pogubiona w pracy, ale wszystko końcowo się układało. Podobno był to happy end, więc skąd ta druga część, jakby czy Henie znowu dopadło coś takiego, że się pogubiła, czy może ma już zupełnie inne problemy, innej natury? O czym jest po prostu twoja druga powieść?
Słuchaj, bardzo dobre pytanie, ponieważ nie wiem, pewnie Albo czytałaś, albo zapomniałaś, albo gdzieś tam ci się połączyło, a uciekło. Cytat, znaczy motto tejże książki.
A tak, także nie ma happy endów, prawda?
Tak, happy, happy end nie istnieje, bo nie istnieje żaden end.
A
Droga nigdy się nie kończy. Tak jak wiesz, te wszystkie bajki, którymi nas karmiono w dzieciństwie i te piękne, cudowne hollywoodzkie opowieści, żyli długo i szczęśliwie. Teoretycznie tak się kończy Zjeżona, czyli pierwsza część przygód Heni. No ale właśnie nie ma, żyli długo, długo niech sobie żyją, ale czy szczęś-, niech sobie żyją też szczęśliwie, ale jak dobrze wiemy z życia, nie ma, wiesz, totalnych y, takich happy endów, że tam się, coś tam się musi wydarzać, więc jak i w życiu. Y, I też jest, jeszcze jest taka sympatyczna sytuacja, że im więcej się wydarza w literaturze czy w filmie, tym lepiej. W życiu nie zawsze chciałybyśmy, żeby się te wszystkie kosmiczne, dziwne perypetie wydarzały, no ale na pewno jest ciekawiej. No i dlatego jest ciąg dalszy, bo happy end happy endem, a jak naprawdę wygląda życie taki, po takim jej wymarzonym happy endzie, czy na pewno był to happy end, co tak naprawdę to oznaczało dla niej i co oznaczało i tak dalej, i tak dalej. Przecież ona też nie była jedyną bohaterką, tam są y, wszyscy inni, czyli jej y, przeu-, chyba przeukochana przez wszystkich najbardziej bohaterka, czyli babcia Wisia y, i, i mama skacząca po taboretach w, gdzieś tam w, w, w rajstopach samych ze słoikami y, i tam jakiś romans z księdzem, gdzieś tam.
właśnie ten ksiądz, czy jest ksiądz w drugiej części?
Oczywiście, że jest, są, jest ksiądz i łydki księdza, wszystko będzie, ksiądz w bokserkach, ale nie chcę za dużo oczywiście tutaj spoilerować, bo najlepsze do, do odnalezienia.
Czy określiłabyś swoją drugą powieść, Przedsionek Szczęścia, typową książką kobiecą?
Dobre pytanie.
Nie?
Właśnie to ostatnio mnie sąsiad, sąsiad mi zadał pytanie, kiedy ty, Kapczyńska, napiszesz coś dla facetów? I ja myślę, a dlaczego to miałoby nie być dla facetów? Yy, kil-, mam, znam kilka facetów, którzy przeczytali tę książkę i to takich, którzy naprawdę sporo czytają. I nie mieli takiego problemu, że nie, no to się tak nie da, że w ogóle, wiesz, tylko dla kobiet typowo. Myślę, że nie, to jest po prostu obyczaj, to nie jest nastawione na... No oczywiście, że jest pewnie bardziej kobiecy z racji tego, że ja kobietą jestem, więc na pewno mój punkt widzenia. Natomiast nie do końca bym uznała, że to jest książka tylko dla, dla kobiet. Myślę, że polecałabym ją mężczyznom. Zwłaszcza, że jest, nie ma niczego na-, dziwnego w tym, że kobiety czytają literaturę pisaną przez mężczyzn i tam dla mężczyzn, czy męską powiedzmy, tak zwaną, a z kolei jest jakiś, jakaś blokada i problem z tym, że no nie przeczytamy różowej, facet nie przeczyta różowej książki, czy zielonej, miętowej właśnie w tym przypadku.
Miętowej.
A nie, w zasadzie polecałabym, bo ciągle to uważam, że to jest przede wszystkim komedia obyczajowa, yy, nie głupia, moim zdaniem oczywiście nieskromnym, yy, a nie jest to romansidło czy harlekin, broń Boże, jakby ktoś się niepotrzebnie zasugerował, to absolutnie nie. Więc jeśli ktoś się boi, że będzie za bardzo cukierkowo, właśnie miętowo, to zdecydowanie niech się nie boi. Z kolei jak się nastawia, że będzie miętowo, cukierkowo i lajtowo, to niech się boi, bo, bo nie jest.
E, czyli faktycznie nie mamy się co sugerować okładką, tylko raczej po prostu um, iść za tym nurtem, który przedstawiłaś w pierwszej części przygód Heni. Ten styl lekkiego, czarnego humoru zostaje dalej utrzymany.
Zdecydowanie, oczywiście, jak najbardziej, jeśli ktoś lubi czarny humor i tego się nie boi, jeśli lubi yy, trochę absurdu, takie sytuacje, chyba dużo, takie często, myślę, że dużo osób odnajdzie jakieś takie wątki z własnego życia, jakieś takie przaśności własnych dyskusji rodzinnych przy stole, które w zasadzie nie są ani filmowe, ani medialne, ani na pewno yy, nie, nie, nie sprzedałyby się w takich, wiesz, komediach yy, wesołych, pogodnych i beztroskich. Natomiast tutaj dużo takich dialogów się odbywa, które się faktycznie odbywają, wiesz, u nas w moim na pewno, <laughs> czy gdzieś tam kiedyś domach, takie, takie, które się faktycznie odbywają, więc nie, nie, to, to na pewno nie jest szlifowane pod to, żeby było cukierkowo, miło, sympatycznie, jest bardziej chyba życiowo ludzko.
Mhm. A czy Poznań jest dalej takim jednym z bohaterów?
Tak, Poznań i Jeżyce znowu cały czas. Ostatnio zaczęłam mieć nawet wyrzuty sumienia, bo pomyślałam, że oczywiście kocham Jeżyce, mieszkam na nich i tam się czuję doskonale, bo znam. Natomiast y, ostatnio zakochuję się coraz bardziej też y, wizualnie na razie i bez wzajemności chyba na Grunwaldzie. W Grunwaldzie. Piękna jest Wilda, tak jak dzisiaj rozmawiałyśmy, cudowna i za Wildą nie, nie powiem, że tęsknię, bo jakby nie, nie, nie mieszkałam nigdy na Wildzie, ale gdzieś ostatnio przejeżdżałam przez nią i patrzę, jak ona jest cudowna.
Oj tak, tak, Wilda.
I brakowałoby, chyba fajnie byłoby trochę w kolejnych jakichś ewentualnych yy, powieściach wrzucić inne części Poznania, bo Poznań cały jest piękny, ale faktycznie przyznaję tutaj, że tutaj ciągle siedzimy na Jeżycach. Henia się daleko nie przeniosła, yy, mentalnie może tak, ale jeśli lokalizacyjnie została ciągle na, na, na Jeżycach. Może ulicę dalej gdzieś tam, ale niedaleko dalej.
E, Aniu, ty ogólnie, oprócz tego, że piszesz książki, to piszesz też scenariusze, prawda?
Tak.
I uczysz pisania scenariuszy.
To, Yy, tak, i mam z tego coraz większą satysfakcję. To jest też temat na chyba osobną opowieść, bo nie chciałabym tu czasu zajmować. Natomiast yy,
Po to cię zaprosiłam, żebyś mi go zajmowała.
okej, yy, natomiast tak, wiesz co, uczę pisać scenariuszy. Yy, to też jest ciekawe, jak to wiesz, czasami życie nas prowadzi zupełnie nieoczekiwanie w jakieś takie yy, okolice, których byśmy nawet sami po sobie się nie spodziewali. To było tak samo, nie powiem jakie były początki, bo to faktycznie jest dłuższa historia, natomiast ja się bardzo odnalazłam w pisaniu scenariuszy początkowo teatralnych, później uczyłam pisania scenariuszy filmowych, więc musiałam się oczywiście dokształcić. Coraz bardziej mnie to pasjonuje, a nawet, to jest ciekawe, ludzie, którzy nie znają, nie wiedzieli o tym, nie wiedzieli, już nie wiedzieli o tym, że ja w ogóle zajmuję się scenariuszami w jakikolwiek sposób, To na przykład ktoś tam y, znający się na literaturze przeczytał moją książkę, tam pierwszą zjeżoną i mówi, no że to nie będzie, wiesz, no, że jakby bardzo delikatnie y, dano mi do zrozumienia, że no jakby nie ma szału w kontekście takich, wiesz, opisów, czy y, tak jak się starałam, mi się wydawało, że książka powinna zawierać opisy kamienic, ulic, bo wszystkie książki mają opisy, gdzie wiedziałam, że mi to kompletnie nie idzie, ale to było to takie, po, powinno się, trzeba by, nie, bo to wszystko jest, zawsze powinno być. Ale ta, y, właśnie ta osoba mówi, ale dialogi ty pisz scenariusze. I potem zupełnie niezależna osoba mówi, no książka spoko, ale ty pisz scenariusze, nie? I się okazuje, że gdzieś może gdzieś ta książka zawsze była, wiesz, moim, moim celem.
Mhm.
Wydawało mi się no, tak naturalnie. Lubię pisać, chcę pisać, chcę pisać powieści. Ale coraz bardziej widzę, że sam, dialogi po prostu mi idą, tak że one, to nawet nie, że one mi idą, one są.
Mhm.
Ja siadam i je spisuję skądś tam.
I potem one wywołują uśmiech na twarzach czytelników.
Na to liczę właśnie, na to liczę, to jest taki gdzieś tam mój cel, żeby sprawiały przyjemność i radość i żeby były, jak to mój kolega mówi, że jak u mnie się czyta te postaci, to widać jakby, jakby nie podpisywać je, kto to mówi, to jest wiadomo, kto to mówi, one są różne.
Mhm.
Nie są takie plastikowe, że wiesz, pozamieniasz te dialogi, a one i tak wszystkie brzmią identycznie, że każda ta postać ma jednak swój charakter, a to prawdopodobnie dlatego, no właśnie to też wynika z praktyki, że ja sobie te postaci tworzę wcześniej w głowie i ich nie zamieniam, bo akurat wiesz, jest jakaś potrzeba, żeby ktoś tam coś powiedział, one muszą być, każdy musi być sobą, nie? Nie każdy jest. Także chyba te scenariusze faktycznie, no tak, i uczę i to też się, się tutaj w tej dziedzinie rozwijam i tworzymy z przefajną ekipą kreatywną swoich, to są też osobna historia, historii osobnych jest dużo, <laughs> ale y, tak pokrótce po moich warsztatach jednych, drugich y, zostały osoby, y, gdzie się połączyliśmy na jakiejś grupie, na razie zamkniętej na Facebooku i tworzymy, z kolei oni piszą swoje scenariusze i będziemy nagrywać wtedy podcasty, prześwietne rzeczy. Mam taką dużą satysfakcję, jak się okazuje, że ktoś y, napisał coś, w zasadzie ludzie to mają w sobie, to nie, że ja nie jesteś w stanie nauczyć kogoś, zresztą dobrze wiesz, y, czegoś, czego on nie ma, tylko wyciągnąć z ludzi to, co mają naprawdę dobrego, y, ale, ale, ale się tam czaili, bo może nie wiadomo, a co ja tam, a nigdy nie miałam do czynienia. Nagle się okazuje, że piszą świetne scenariusze, to dla mnie jest, ma największą satysfakcję, tak wiesz, komuś dać coś trochę radości, nie? Czy...
Y, no tak, dobra. No to wiemy, że wychodzi ci w sumie i jedno, i drugie.
Jezu, wszystko mi wychodzi.
No. I trzecie, i czwarte, i piąte, i faktycznie wszystko.
I siódme, i potem. A co ci nie wychodzi? Ja powiem pytanie. I wpadła do wody.
To, no dobra, no jak chcesz powiedzieć, co ci nie wychodzi, to możesz powiedzieć.
No ale właśnie nie mam co.
Ale <laughs> nie, chciałam cię zapytać w takim razie, skoro tak dużo tworzysz takich fajnych, ciekawych rzeczy, to gdzie jakby znajdujesz czas na takie mm, rzeczy trywialne, jakby życiowe, nie?
Mhm.
Czy potrafisz jakby zachować ten balans między na przykład zrobieniem prania, a napisaniem książki? Jaki jest twój tryb po prostu? Czy piszesz bez przerwy na przykład coś?
Co ty?
Nie?
Co ty? Ja właśnie, właśnie super, to też jest moje takie, jak sobie uświadomiłam, bo nawet tylko gdzieś wczoraj, Że jak ja sobie musiałam, to mi zajęło naprawdę z dziesięć, z dziesięć lat spokojnie układanie y, tego w ten sposób, sposób, jak mam dzisiaj.
Jak to jest?
I nawet, nawet myślałam, że chciałabym kiedyś napisać jakiś taki, no tego jest pełno, więc nie wiem, czy do tego dojdzie, ale może kiedyś się zabiorę za to, że taki poradnik właśnie dla kobiet, a być może one już są mądrzejsze, bo to też inne pokolenia, więc już wiedzą może lepiej. Ale jak ja sobie pomyślę siebie dziesięć piętnaście lat temu, spełniającą wszystkich oczekiwania dookoła, zresztą tak jak ta biedna Henia, może nie aż tak bardzo, ale to tak no gdzieś tam wiadomo, że się inspirowałam, że każdy coś ode mnie, czegoś ode mnie chciał i mi się wydawało, że te moje rzeczy są takie, a co tam ja, tam te pisania, nawet ktoś pytał kiedyś, co ja robię, i nawet bym pisała, nie wiem, bardzo ważną dla mnie powieść czy cokolwiek, to te moje rzeczy, bo a tam tak sobie siedzę, wiesz, przy komputerze klikam, zawsze się mogę oderwać, zawsze mogę zrobić coś dla kogoś, bo wszyscy mają ważne rzeczy, ważne pójścia na pocztę, istotne właśnie prania skarpet, wszystko było zawsze ważniejsze.
Mhm.
I naprawdę mi to lata świetlne zajęło, y, taka świadomość, że naprawdę ja, oczywiście nie znaczy to, że nigdy nic dla nikogo, ale nie może tak być, że życie wszystkich stawiam przed siebie, przed, przed swoje potrzeby.
Poczekaj sekundkę.
Jasne, musimy poczekać, nie?
Tak, bo e, nie wiem, mikrofon nie powinien tego zebrać, wiesz, bo to jest za daleko.
Ale my siebie nie słyszymy nawet, nie?
Ale mikrofon nas słyszy. Ale, ale tak, ale teraz będzie chyba lepiej, jak to.
Okej.
Ciekawe, czy, czy pandemia właśnie się zaczęła na nowo.
Nie, jeszcze to. Jeszcze poczekamy.
Dobra, przepraszam.
<laughs> Czyli mamy szczęście do ciszy. Poszliśmy w plener, żeby było ciszej, wyszliśmy z, z, z kawiarni, gdzie leciała muzyka. Tutaj jest jeszcze głośniej chyba, ale naturalnie.
I ten balans.
I ten balans właśnie. No i wiesz, jak ja bym dzisiaj spotkała siebie sprzed tych piętnastu lat, naprawdę strzeliłabym się w pysk wtedy, jak w ogóle wiesz, te, ale naprawdę, w sensie ten brak, znaczy też nie wiem, czy nie, nie, nie obwiniam nikogo, bo nikt w złej wierze mi, nie wiem, czegoś, nie wiem, ktoś mi nie powiedział, czy trzeba do pewnych rzeczy samemu dojść.
Ostro.
Yy, dzisiaj sobie to już całkiem uporządkowałam. Nie mam skrupułów z rozdzielaniem, yy, jeśli chodzi o rozdzielanie obowiązków i dzielenia się nimi yy, z wszystkimi domownikami. A kiedyś mi się wydawało, że właśnie ten podział, że nie wiem, ktoś wychodzi do pracy, to faktycznie pracuje, a ten, co siedzi w domu, to siedzi, że ile kobiet siedzi w domu w cudzysłowie, czyli w zasadzie pracuje za darmo, bo siedzi w domu, czyli jeszcze dzisiaj nie usiadła, ma nie ma, nie ma w zasadzie, wiesz.
No.
Niestety to jest bardzo złudne i nie krzywdzące, bo yy, każda ma prawo do swojego wyboru, natomiast yy, niestety nie docenia się pracy tej domowej, dopóki się jej samemu nie, wiesz, nie, nie, nie spróbuje tak na...
Tak.
Kiedyś mój znajomy, pamiętam, że siedział w domu z dzieciakami i był w szoku jeden dzień, czy tam był, nie wiem, czy miał urlop, czy był zwolniony, nieistotne.
No.
I on się obudził, był tak jak faceci w pandemii, jak oni zobaczyli dopiero siedząc w domu, że w ogóle w domu jest tyle czynności do, do wykonania, nie? Oni przychodzili na, nie wiem, na obiad, na wyprane właśnie te gacie, A się okazuje, że nagle to wszystko się samo nie wydarza i to zajmuje czas, energię, chęci, a w tym czasie nie robisz swojej pracy, bo jednak, a dzieciaki, a trzeba po, a coś tam. Więc nie, spokojnie, już dzisiaj, dzisiaj już mam całkiem to poukładane, ale faktycznie mogłam dużo, dużo więcej zrobić przez te lata, przez które właśnie nie wiem, co robiłam w zasadzie, właśnie robiłam te czynności yy, pobieżne jakieś tam, nie?
Czyli w tym pomogła ci asertywność na przykład?
Na pewno, ale to dopiero jak sobie sama ją gdzieś, ja zawsze mówiłam o tym, że jej nie mam. Myślę, że dzisiaj mam, na szczęście i no ale to mi faktycznie, praca sama ze sobą, nie? To nie tak, że ktoś mi przy... I to oczywiście nie zajęło mi miesiące, tylko lata. Ćwiczenie na różnych, w różnych sytuacjach, kiedy nie umiałam odmawiać, jechałam w miejsce, gdzie wcale nie chciałam być, a to nawet nie dotyczy oczywiście tylko yy, obowiązków, czy jakichś takich rzeczy byłam zmuszana, ale czasami bez zastanowienia i bez, yy, no właśnie jak ta Henia, czyli znajdowanie się w sytuacjach, bo nie wiem, jest spotkanie, impreza i tak dalej, jadę tam, bo głupio odmówić, siedzę i myślę, że ja w ogóle wcale nie chciałam w tym momencie tam być i dlaczego, what, dlaczego ja tam siedzę w ogóle? I teraz też, to też z wiekiem chyba przychodzi, że szanujesz ten swój czas i chcę go spędzać w sposób jak najlepszy dla mnie, yy, gdzie nie mówię, to się nie łączy z egoizmem, bo oczywiście nie, wiem też, że nie można komuś pomóc, czy yy, do kogoś, nie wiem, jakiejś, robić jakiejś przysługi. Nie w tym rzeczy teraz w ogóle nic, nigdy, w ogóle tylko ja, ja, ja. Ale to faktycznie trzeba bardzo wyważyć, zwłaszcza dzisiaj, kiedy tych bodźców mamy mnóstwo i kiedy naprawdę dać komuś przyzwolenie, się okaże, że nagle siedemnaście osób potrzebuje cię natychmiast, a ty swoje rzeczy możesz odkładać do przyszłego grudnia i jeszcze, wiesz,
Tak, czyli dajesz komuś palec, a nagle się okazuje, że nie masz całego korpusu.
no nie mam w zasadzie tak, zostaje mi głowa tylko tak do kręcenia, gdzie mam, wiesz, w którym kierunku się udać, a nie mam już nóg, więc nie wiem, jak mam tam się udać, więc jakby, nie, no to trzeba, trzeba faktycznie bardzo wyważyć.
No.
Trudne dzisiaj to jest bardzo, zwłaszcza, że odpalasz telefon, dostajesz powiadomienie, dostajesz wiadomość, dostajesz maila, ktoś ciebie zadzwoni, ktoś zapuka, ktoś przyjdzie z pokoju obok i naprawdę, takie wiesz, jakieś własna, nie wiem, szklana kula, gdzie musisz, musisz oddzielać, bo zwariujesz, no nie ma, nie ma opcji.
Mhm. A czy zauważyłaś różnicę, tak idąc właśnie w tym wątku jakby rozproszenia uważności, czy zauważyłaś różnicę między tym, jak ci się pisało kilka lat temu, a tym, jak ci się pisze teraz?
Tak, z tego względu, że te kilka lat temu, tak jak mówiłam, ja nie szanowałam swojej pracy, przez co ona też nie była do końca jakościowa, bo ja też nie traktowałam tego, że robię coś na poważnie. No tak jakbyś, nie wiem, do czego to przyrównać, że pójdę sobie poskakać na podwórku w skakankę, ale tym naprawdę ważną rzeczą jest ugotowanie obiadu, bo to jakby, wiesz, komuś coś wnosi, albo umycie okien na przykład. A tam ta, ta skakanka, okej, będę może bardziej, ale to jakby nikomu na nic się nie zda. I to pisanie takie, gdzieś nie miałam świadomości, że w ogóle ktoś mnie wyda, więc cały czas to jest paskudne w ogóle, tak naprawdę bardzo trudne zajęcie samotne, bo po pierwsze nie wiesz, czy ktoś cię wyda, yy, czy w ogóle będziesz kiedykolwiek, w ogóle, czy ta twoja praca kiedykolwiek będzie doceniona, czy zauważona w ogóle przez kogokolwiek. Jak już zostanie to wydane, to następuje przerażenie, a czy ktoś to będzie czytał? A jak już zaczynają czytać, to kolejne przerażenie, a czy to się spodoba w ogóle? O Boże, będą czytać, to jeszcze gorzej, może niech nie czytają, bo nagle się okaże, że się dowiedzą czegoś, co w ogóle. Więc na każdym etapie, oczywiście tego, tym etapie, kiedy jesteś taką wypłoszoną osobą, jaką byłam ja, na każdym etapie dużo stresu. Zresztą ludzie to ciągle, yy, ciągle przerabiają. Teraz też właśnie tworzymy, tworzyłyśmy z, yy, taki babski podcast yy, i też koleżanka wymyśliła imię dla głównej bohaterki, a potem się wystraszyła. Mówi, że nie, bo jej przyjaciół, już mamy prawie całą gotową rzecz, bo jej przyjaciółka ma tak na imię, a sobie pomyśli, a że to o niej. I my, my cały czas jesteśmy w tym stresie, że ktoś w ogóle sobie pomyśli, obrazi się i tak dalej. Bo przecież jeśli przyjaciółka y, jej kibicuje, to nie będzie miała pretensji ani fochów, ani żalu i tak dalej. Trzeba robić swoje, bo zawsze ktoś się znajdzie, komu się coś nie spodoba. Y, ktoś, na pewno znajdą się tacy, którzy stwierdzą, że w ogóle szkoda, że po co w ogóle się urodziłaś, bo przeszkadzasz w ogóle na świecie. I niech sobie będą, to i tak musimy robić swoje, bo oglądając się dookoła, to na pewno nie zrobimy niczego i schowamy się, bo, bo wyjdzie głupio. A tak naprawdę ostatecznie się kończy na tym, że ci, których się najbardziej obawiamy, nawet nie przeczytają tego, co my, czy nie, nie wysłuchają tego, co my stworzyłyśmy, bo, bo nie mają czasu, bo nie dzisiaj, bo nie mam słuchawek, albo nie mam w zasadzie okularów do czytania. Zawsze jest jakiś powód. Tego nie ma się czym przejmować, naprawdę. To...
A napisanie historii Heni pomogło ci w jakiś sposób przepracować własne problemy może?
Wiesz co, nie myślałam o tym w ten sposób, ale myślę, że tak, że to jest jakaś forma autoterapii na pewno. E, o, pomogłam, fajnie jest coś, co sobie wyobrazić, jakby patrzysz na historię, gdzie ta laska naprawdę była totalnie D, a wyszła na prostą i sobie zaczęła żyć po swojemu. Sama siebie zainspirowała. <laughs> Ale jest jakaś forma...
No piękne, ale to jest piękne, to jest cudowne i to jest najlepsze.
No naprawdę, bo jest w ogóle, wiesz, ja kiedyś nawet się dowiedziałam, ja nie, nie mam nic, w sensie tyle, że się lubię książki psychologiczne, ale jakby nie mam żadnego wykształcenia w tym temacie. Natomiast się okazało, że przypadkowo z dziewczynami, zupełnie o tym nie wiedząc, intuicyjnie, kiedyś przeprowadziłam psychodramę na zajęciach, że jest taka, potem rozmawiałam z koleżanką moją, która jest psycholożką i właśnie mówi, co w ogóle to jest już psychodrama, świetne zajęcia. I nie wiedziałam w ogóle, że to na tym polega kompletnie, że pisałyśmy pewną rzecz, dziewczyny pisały, miały dowolną do napisania, one pisały swoją, akurat tak się składało, no bo najczęściej emocjonalne najbardziej są te nasze historie.
Mhm.
I taki, nawet jakiś tam fragmencik czegoś i później miały opcję do napisania yy, innego zakończenia tej historii. I każda po napisaniu, wiesz, jakie to fajne, i każda po napisaniu tego innego zakończenia, lepszego niż zrobiła w rzeczywistości w przeszłości, taka ulga, bo się okazuje, że mózg potrzebuje domknąć pewne tematy i nawet, że to się nie wydarzyło tak, wiesz, w rzeczywistości, tam nie wiem, tak, tak.
O! Mhm. No. Mózg nie dostrzega różnicy, nie? Tak.
I wiesz, one na przykład, nie wiem, w rzeczywistości załóżmy tam, myślę, jakiś trywialny przykład, chłopak ją rzucił w paskudny sposób, ona nic nie powiedziała, pojechała do domu, płakała. A w tej sytuacji wymyślonej to ona powiedziała mu, co o nim myśli i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie duża ulga, mimo że to się faktycznie nie wydarzyło, ale to już nie miało żadnego znaczenia, że ona się z tym gościem już później nie spotkała i tak dalej.
Mhm.
Tylko zamknięcie w ten sposób, ja nie miałam świadomości, zupełnie intuicyjnie to zrobiłyśmy, na zasadzie bawimy się w pisanie. Się okazuje, że to naprawdę jest, może być, że wszelkie, wiesz, kreatywne zajęcia są terapeutyczne, nie?
Mhm.
Że wylewasz z siebie, wiesz, spod serducha swoje Teraz myślisz o wszystkich napisanych przez siebie rzeczach, po domykaniu przez siebie.
Nie, teraz myślę nad domknięciem tej rozmowy, bo zaczyna chyba kropić.
Musimy uciekać.
Czy pisanie może być przedsionkiem szczęścia?
Nie, pisanie może być szczęściem, już będę po prostu, siedźmy w tym pisaniu w środku, nie, nie, nie czekajmy w żadnych przedsionkach w ogóle. Przedsionek jest po to, żeby z niego wyjść w te, te, to tam, gdzie chcemy być, a nie, nie, nie siedźmy w ogóle w żadnych przedsionkach. Chyba że w tej książce, to tak oczywiście, to w tej siedźmy, ale po skończeniu natychmiast wyłaźmy z przedsionków i idźmy tam, gdzie chcemy dojść.
Zapraszamy Was wszystkich do lektury Przedsionku Szczęścia Anny Kapczyńskiej, a wcześniej jeszcze do lektury Zjeżonej, która jest pierwszą częścią przygód Heni.
Koniecznie.
No i zapraszamy też na warsztaty scenopisarskie, które prowadzi Ania. Nie wiem, kiedy będą następne.
Wiesz co, właśnie się przymierzam, bo na pewno będą, to warsztaty, myślę, że dla kobiet znowu, bo to była, ale to na pewno będę ogłaszać gdzieś, więc zapraszam do...
Gdzieś, czyli gdzie, gdzie cię można w necie podłapać?
Wiesz co, na, na, na Instagramie, na Facebooku Story Design, na Instagramie jest to story design kropka p l, bo tam brakowało chyba, <laughs> trzeba było coś dopisać, na, a Story Design na Facebooku i na pewno będę się ogłaszać, czy to będzie wakacyjnie jeszcze, czy po to, nie wiem, bo sobie układam pewne rzeczy.
Mhm.
Natomiast później właśnie z tymi kobietami tworzymy, dołączam ich do tej grupy już istniejącej, na razie zamkniętej, do tych podcastów i tak dalej, więc to da, będzie miało ciąg dalszy, to nie jest tak, że to warsztaty i, i koniec, a, a przy okazji właśnie to otwarcie się na tą własną kreatywność to duża satysfakcja i, i dla mnie, i dla nich na pewno.
I na pewno w grupie Kobiety piszą na Facebooku też się będziesz ogłaszać, nie?
Oczywiście, bo tak właśnie dzięki tobie też się tam mogą ogłosić i też dzięki temu też miałam uczestniczyć mogli tak, tak.
No i super. I kochani, kończymy na teraz. Mam nadzieję, że z Anią się jeszcze spotkamy wiele razy, czy to właśnie online, czy to w rzeczywistości. E, to będzie na tyle, a ja niedługo będę czytać Przedsionek Szczęścia, więc dam Wam znać na blogu fabryka dygresji kropka p l, jak moje wrażenia z lektury. Tyle na dzisiaj, dziękuję Wam bardzo. Pa, pa, pa.
Nie mogę się, nie mogę się doczekać, a my idziemy do wody, tak jak mówiłeś, nie? Okej.
Czekaj, może No, wyszło, nieźle. To cześć!